Witam kolegów hodowców i koleżanki hodowczynie. Sobota. No, dzisiaj trochę już popracowałem. Zacząłem wycinać towar na gołębnik. No, tylko powycinałem, bo dzisiaj tylko tak trochę nie pomyślałem. Piłę motorową mam tylko dzisiaj do użytku. Pilarki z pracy nie wziąłem. Trochę straciłem na tym, bo jeszcze dłuż, dłuższy już jest dzień, można by było dłużej popracować. No ale może trochę człowiek odpocznie po całym tygodniu. Gołębnik będzie miał, no tak jak ten, co już stoi. To będzie sześć i pół na dwa siedemdziesiąt. Belki, które będą po całości gołębnika za podłogę robić. Wycięte jedna sztuka z zapasem. O taki towar mi został z dachu. On ma osiemnaście na siedem centymetrów. Z tego zrobię nogi. dziesięć sztuk wyciętych. Oto zrobi mi, będzie robić za konstrukcję pod ruszt. No bo też ruszt będzie uniesiony pół metra nad podłogą. No i na dach, na dach towar leży w innym miejscu. No przy okazji trochę porządku się zrobi na działce, bo za każdym razem jak coś do gołębnika się tutaj wycina, to tego towaru trochę ubywa. O, gołąbki zażywają kąpieli słonecznej. No tutaj nie miałem czasu drzwiczek zrobić do woliery. Już drugi tydzień się nie kąpały. No ale w tygodniu deszcze padały, śnieg padał, także mi się wydaje, że tam co nieco się odświeżyły. No w gołębniku jeszcze nie sprzątane dzisiaj. No bo jednak od rana, od rana zajęłem się wycinaniem towaru. Bardzo nic się tutaj nie zmieniło. O, karmik miałem przynieść świeży. Hmm.
Świeży w sensie umyty, ale jeszcze jeden posiłek zjedzą w tym, który stał cały tydzień. Gołębie nadal nierozdzielone. Trochę karmę im zmieniłem, bo kupiłem czterysta kilo karmy rozpłodowych, trzy rodzaje i, i czterysta kilo junior odchowowych. I cały czas gołębie jechały na tej karmie rozpłodowej. No i od tygodnia jednak do tej karmy rozpłodowej w pięćdziesięciu procentach daję karmę J O i J M z M D M A. No, gołębie rano dostały tylko półtora miarki karmy, bo zwilżałem i osedocholem i na to ziółka. Trochę może głodne są. No, normalnie jak jadę do pracy, to takich miarek teraz przy młodych już sypię pięć. No i do osiemnastej godziny jest już to wyjedzone. I potem po pracy jeszcze trzy miarki wyjadają. No, drugi lęk, który już mi się wykluł i które młode już są zaobrączkowane. No, sporo par miało właśnie po, po jednym młodym. Już u tych większych młodych, te większe młode poprzerzucałem po jednej sztuce do, do innych gniazd. Może by te się goniły już na kolejne jajka. I tu chyba jeszcze jedna para tylko mi została, żeby im młode przerzucić. O, żeby się goniły na kolejne, kolejne jajka. Ażby może tu złapać z jednego młodego. Pokażę, czy się one pierzą, czy nie pierzą.
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem. To już trzy lotki wyrzucił młody tegoroczny. Taka nietypowa barwa wyszła. Kurczę, kręcę tym telefonem. Chyba dwa płowe będą. Jak nigdy ten samiec płowę daje i zawsze, zawsze wychodziły niebieskie z koloru po samicy. No dobrze. Nie zajmuję czasu. Pozdrawiam kolegów hodowców. Dobry lot.